W bieżącym sezonie grupy trzeciej Betclic trzeciej ligi obie drużyny mierzyły się ze sobą dwukrotnie. Za każdym razem zwycięsko z tych potyczek wychodzili bytomianie, dlatego to oni są nieznacznym faworytem tej rywalizacji.
Wiemy, jak potoczyła się liga w tym sezonie, więc i dla nas, i dla Słubic jest to bardzo ważny mecz i coś, co może delikatnie uratować ten sezon.
To jest nie tylko jeden pucharowy mecz, ale także rewanż za mecz ligowy. Wierzymy w to mocno, że ten puchar wygramy i puchar pojedzie do Słubic.
17 maja Odra rozbiła Polonię przed własną publicznością 5-1, a słubiczanie nie mieli argumentów, by nawiązać walkę z rywalami. Piłkarze obu ekip zgodnie podkreślają jednak, że środowe starcie będzie zupełnie nową historią.
Damy z siebie wszystko, gdzieś tą ligę odcinamy grubą kreską i na pewno staniemy na rzęsach, żeby podnieść ten puchar.
Nie będzie to mecz do jednej bramki, zwłaszcza że biorąc pod uwagę wynik meczu ligowego, w którym wygraliśmy 5-1, to na pewno Polonia przyjedzie podwójnie zmobilizowana.
Dla obu drużyn to historyczny finał. Do tego etapu rozgrywek dotarły po raz pierwszy. Doświadczenie finałowe nieco większe mają bytomianie, bo w ich szeregach są Sebastian Górski i Mykyta Łoboda, którzy wygrywali te rozgrywki z Lechią Zielona Góra.
Staram się tonować troszeczkę nastroje, te hura optymizmy przede wszystkim po tym meczu wygranym 5-1 z Polonią Słubice. No na pewno będziemy musieli podejść mocno zmobilizowani do tego meczu, dobrze się przygotować, zwłaszcza że mamy dosyć mało czasu na regenerację.
Atmosferę finału zna również Łukasz Kopeć, który ma nadzieję, że tym razem zakończy się on dla jego drużyny happy endem.
Miałem przyjemność wystąpić w finale Lubuskiego Pucharu Polski. Niestety nie udało mi się go wygrać, więc teraz chciałbym przełamać tą swoją passę i wreszcie zwyciężyć.
Stawką finału jest 50 tysięcy złotych i gra na szczeblu centralnym w przyszłym sezonie. Na transmisję z meczu finałowego zapraszamy od godziny 16:45 do TVP3 Gorzów Wielkopolski. Zobaczyć ją będzie można także w aplikacji TVP Go oraz na kanale Lubuski Sport TVP3 na YouTubie.